Święta to okres związany m.in. z prezentami. Skoro prezenty, to naturalnie wszystko to, co najlepsze. A najlepsze w motoryzacji są V8, proste. Więc dziś robimy sobie małą przerwę od wiedzy i analizowania samochodowych zawiłości, a wchodzimy w tryb świątecznego relaksu. Rozsiadamy się wygodnie w fotelu i delikatnie podkręcamy głośność, bowiem oto przed Wami najlepiej brzmiące V8 w historii samochodów osobowych. Zapnijcie pasy, jedziemy. Na początku czas na zaprezentowanie partnera tego odcinka, a jest nim CarVertical, czyli platforma, na której możecie sprawdzić historię auta na podstawie jego numeru VIN. Warto przed zakupem używanego auta, zwłaszcza sprowadzanego z zagranicy, sprawdzić jego historię pod kątem ewentualnych szkód, przebytych wypadków czy napraw lub niezgodności pod kątem jego przebiegu. Wystarczy posiadać numer VIN pojazdu, by na CarVertical wygenerować w kilka chwil raport na jego temat. Wydanie kilkudziesięciu złotych za raport na temat stanu auta, na które mamy zamiar wydać kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych, wydaje się mądrą inwestycją, która pomoże uniknąć wpakowania się na minę. Jeśli natomiast uzyskany raport nie spełni Waszych oczekiwań, to dział obsługi klienta zwróci Wam Wasze pieniądze. Link promocyjny z 10% rabatem znajdziecie w opisie, a teraz wracamy do tematu tego filmu. Muszę Wam się przyznać, że z tym filmem trochę sam się wkopałem. V8 to absolutna kwintesencja motoryzacyjnego świata, a co za tym idzie, takich silników jest cała masa. Gdzie tam masa? Rzesza wśród wszystkich producentów, od Ameryki Północnej po Europę na Azji kończąc. Wyłonienie tych obiektywnie najlepszych jest zadaniem wykonalnym, zwłaszcza że ważnym czynnikiem przy ich wyborze są indywidualne upodobania. Więc tradycyjnie, jak zawsze przy tego typu filmach, wy w komentarzach wpiszcie, jaka jest w waszej ocenie najlepiej brzmiąca V8, a ja startuję z prezentacją swoich faworytów i zobaczymy, na ile mamy podobne gusta. Jak V8, to oczywiście na myśl przychodzą Stany Zjednoczone i właśnie tam nasze poszukiwania zaczynamy, na tapet biorąc pierwszą generację Forda GT.
Na początku XXI wieku Ford, ze względu na zbliżającą się setną rocznicę istnienia marki, rozpoczął program wskrzeszania nazw i oznaczeń silnie związanych z historią firmy. Jedną z najwspanialszych fordowskich historii było oczywiście czterokrotne zwycięstwo w 24-godzinnym wyścigu Le Mans, ucierając nosa włoskim konkurentom. Stąd powołanie do życia nowoczesnej reinkarnacji GT40. Bardzo ciekawie przedstawia się kwestia nazewnictwa. Nowy GT40 finalnie okazał się wyższy niż 40 cali oryginalnego pierwowzoru, mierząc 110 cm, a więc 44 cale. Stąd przez chwilę pojawił się pomysł, by nazwać go właśnie GT44, natomiast w międzyczasie okazało się, że z nazwą GT40 i GT44 wiążą się nieścisłości związane ze znakiem towarowym należącym do pewnej brytyjskiej firmy, która zażądała sobie 40 milionów dolarów w zamian za zezwolenie do jej użycia. Finalnie więc kierownictwo amerykańskiego giganta postanowiło nazwać swój samochód po prostu Ford GT. Napędzany jest on V8 z serii Ford Modular o pojemności 5,4 litra używaną w kilku innych modelach marki, m.in. Shelby GT500. Ale specjalnie na potrzeby GT silnik otrzymał kilka unikalnych modyfikacji, takich jak zupełnie inne wałki rozrządu, inną konstrukcję bloku ze wzmocnionymi ściankami czy innym kompresorem śrubowym. Dlatego to właśnie dźwięk tej V8 generującej 560 koni mechanicznych jest zauważalnie inny niż na przykład w przypadku Shelby'ego GT500. A jak przy Shelby jesteśmy, to kolejną pozycją na liście będzie właśnie oryginał z lat 60. Nie mam na myśli jednak GT500, bowiem moim wyborem jest GT350 i to tylko z roku 1965. To właśnie Shelby GT350 z 65 roku jest źródłem całej legendy tego modelu. To właśnie w 65 roku Carroll Shelby na zlecenie Forda stworzył swój lekki samochód wyścigowy, zaprojektowany z myślą o regulaminie Sportowego Klubu Samochodowego Ameryki i jej B-klasie.
Już począwszy od 1966 roku Mustangi Shelby były tworzone coraz bardziej z myślą o użytku drogowym, natomiast 65. rocznik był wyścigówką czystej krwi. Napędzany V8 Windsor o pojemności 4,7 litra, która standardowo generowała 275 koni, natomiast zastosowanie w niej wyścigowych gaźników Holley zaowocowało mocą 310 koni przekazywanych na tylne koła za pomocą ręcznej, czterobiegowej skrzyni BorgWarner. Do tego doszło odchudzenie nadwozia, koło zapasowe w miejsce tylnych siedzeń, modyfikacje zawieszenia, inne opony i kilka innych usprawnień, które przełożyły się na mistrzostwa wyścigowej B-klasy przez 3 lata z rzędu. A za niepowtarzalny dźwięk w dużej mierze odpowiada boczny wydech pozbawiony tłumików i katalizatorów. Można powiedzieć, przelot wprost z fabryki. 8 cylindrów w widlastym ułożeniu to jednak domena nie tylko marek zza oceanu, czas więc przejść na stary kontynent, a dokładnie mówiąc do naszych zachodnich sąsiadów. Mowa oczywiście o Mercedesie C63 AMG budowanym od 2008 roku, o którym mówi się, że był pierwszym modelem od zera zaprojektowanym przez należącego do Mercedesa nadwornego tunera AMG. Oczywiście oficjalnie pierwszym modelem AMG jest C36 AMG, który znany jest chyba głównie z roli safety cara F1 w latach 90., natomiast nieoficjalnym poglądem jest, że tak naprawdę wszystkie modele AMG z przełomu XX i XXI wieku były po prostu daleko idącymi modyfikacjami cywilnej bazy, natomiast C63 AMG uważany jest za pierwszy samochód prawdziwie zaprojektowany od A do Z przez wyczynową dywizję AMG. Napędzany, można powiedzieć, legendarną już V8 Mercedesa M156 o pojemności 6,2 litra, w przypadku wyczynowej C-klasy generującej początkowo 460 koni, a finalnie 490 koni mechanicznych. Znana ze swojego wyjątkowego, wolnossącego charakteru, niepowtarzalnego dźwięku i problemów ze śrubami głowicy. Jeśli więc szukacie okazji z rynku wtórnego, to polecam te poliftowe, natomiast na szczęście wszystkie brzmią tak samo genialnie.
Pozostając przy Mercedesie, czas na znanego z tego kanału krążownika szos zaprojektowanego wespół z brytyjskim McLarenem. Mowa oczywiście o Mercedesie SLR McLaren, czyli niezwykłym projekcie Grand Tourera, powstałego w efekcie wspólnych starań różnych podmiotów. Mercedes odpowiedzialny był za to, by samochód był genialnym Grand Tourerem, AMG zapewnił wyrafinowany układ napędowy, natomiast McLaren ze znanym nam Gordonem Murrayem na czele wziął na swoje barki cały aspekt sportowo-wyścigowy. Coś takiego nie mogło się nie udać. I oczywiście się udało. Problem w tym, że w mojej ocenie jest to jeden z najbardziej niedocenianych supersamochodów, głównie z powodu tego, że przez wielu brany był jako hardkorowo sportowy supersamochód, podczas gdy w rzeczywistości był genialnym, wygodnym i zabójczo szybkim Grand Tourerem przyprawionym nutką McLarenowskiej doskonałości. Oczywiście z całą historią SLR-a polecam się zapoznać z podlinkowanego filmu mojego autorstwa, a teraz z dziennikarskiego obowiązku wspomnę, że za napęd oraz fenomenalny dźwięk odpowiada niemiecka V8 M155 o pojemności 5,4 litra. Na dobrą sprawę jest to konstrukcja pokrewna względem bardzo popularnej M113, ale AMG poddało ją odpowiedniej kuracji wzmacniającej, zakładającej m.in. instalację kompresora Rootsa generującego doładowanie 0,9 bara. Efektem jest 626 koni mechanicznych mocy, 780 Nm momentu obrotowego oraz iście rakietowy, niepowtarzalny dźwięk. C63 AMG, SLR McLaren. Niestety, AMG nigdy nie będzie już brzmieć tak wspaniale.
Na razie to tyle, jeśli chodzi o Niemcy, a naszą podróż po świecie kontynuujemy dalej i lądujemy w Wielkiej Brytanii. W gruncie rzeczy znów mowa o producencie z Woking, bowiem w mojej ocenie nie wypada nie doceniać flagowej V8 McLarena M838. Sięgający swoimi korzeniami do serii IndyCar silnik stanowi podstawę napędową niemal wszystkich współczesnych McLarenów. Najwięcej mocy z jednostki o pojemności 3,8 litra wykrzesano oczywiście w najważniejszym modelu brytyjskiej marki, czyli P1. Reprezentant Wielkiej Trójcy hipersamochodów napędzany był jednak nie tylko siłą spalinowego motoru, bowiem połączono go z silnikiem elektrycznym zamontowanym na wale napędowym, by w ten sposób wygenerować hybrydowe 916 koni mechanicznych. Moc, która jeszcze dekadę temu w produkcyjnym aucie wydawała się niemal abstrakcją, dziś już aż tak z nóg nie zwala, mimo to jednak P1 na stale zapisał się w motoryzacyjnej historii świata jako jeden z pierwszych samochodów produkcyjnych, który hybrydową technologię wykorzystał nie tyle do uczynienia auta bardziej ekologicznym, co przede wszystkim do uczynienia go jeszcze szybszym. A na swoją ksywkę Widowmaker zasłużył m.in. charakterystycznymi tylnymi światłami, specyfiką prowadzenia oraz oczywiście dźwiękiem. Pozostajemy jeszcze na krótką chwilę w Wielkiej Brytanii, bo przyszedł czas na zdecydowanie najdziwniejszą V8 tego zestawienia. Jej niezwykłość bierze się z kilku różnych faktów. Po pierwsze, napędza ona Ariela Atoma, czyli drogowego gokarta bez karoserii, drzwi, szyb czy dachu. Po drugie, powstała z połączenia dwóch rzędowych czwórek pochodzących z Suzuki Hayabusy. Po trzecie, nie straciła ona swojego motocyklowego charakteru, rozkręcając się do powalających 10 600 obrotów na minutę.
W końcu po czwarte, 3-litrowy silnik generuje okrągłe 500 koni mechanicznych, co w połączeniu z masą auta na poziomie zaledwie 550 kg daje stosunek mocy do masy wynoszący 909 koni mechanicznych na tonę, czyli znacznie więcej niż chociażby wspomniany przed chwilą McLaren P1 oraz niewiele mniej niż Koenigsegg One One. Przekłada się to na niebywałe osiągi na czele z przyspieszeniem do setki wynoszącym zaledwie 2,3 sekundy, co uczyniło go najszybciej przyspieszającym samochodem w momencie swojej premiery. V8 i ponad 10 tysięcy obrotów na minutę. Czego chcieć więcej? Ostatnim przystankiem w Europie muszą być oczywiście Włochy. Myślę, że absolutnie żadnym zaskoczeniem nie będzie, jeśli powiem, że mowa o Ferrari. Specjaliści z Maranello znani są przecież z wysokoobrotowych, sopranowo śpiewających V8, za których dźwięk odpowiada przede wszystkim płaski wał korbowy oraz kolejność zapłonów w cylindrach. Mój typ może okazać się jednak trochę zaskakujący, bowiem nie dość, że mam na myśli nie współczesny Ferrari, a klasyka, to w dodatku mowa o najtańszym, często pomijanym modelu. W mojej ocenie najpiękniejszym śpiewem pochwalić się może V8 umieszczona za plecami kierowcy w Ferrari F355. Stosunkowo mała, widlasta ósemka z lat 90. o pojemności 3,5 litra, pod wieloma względami zbudowana była na wzór ówczesnych jednostek V10 pracujących w bolidach Formuły 1. Wysokoprzepływowa głowica, tytanowe korbowody, kute tłoki z aluminium, a na dodatek 5 zaworów na cylinder. Silnik generował nieco ponad 380 koni, co znaczy, że z jednego wolnosącego litra uzyskano aż 109 koni mechanicznych. Na początku lat 90. był to jeden z najlepszych wyników na świecie. Zaowocowało to sprintem do setki w czasie 4,7 sekundy oraz prędkością maksymalną 295 km na godzinę.
A jako ciekawostkę mogę dodać, że w ciągu blisko 5 lat produkcji z nakładem ponad 11 tysięcy egzemplarzy najpopularniejszym nadwoziem okazała się targa z otwartym dachem. I w sumie nic dziwnego, w końcu otwarty dach daje najlepszy dostęp do tego niepowtarzalnego dźwięku generowanego za plecami kierowcy. Naszą podróżą dookoła świata w końcu lądujemy w Japonii, a jak mowa o V8 z kraju kwitnącej wiśni, to wybór silnika może być chyba tylko jeden. Oczywiście mowa o jednostce Lexusa 2UR GSE, znanej z ich modeli oznaczonych literką F. Absolutne dzieło dalekowschodniej inżynierii stworzone dzięki wspólnym wysiłkom inżynierów Lexusa oraz motorsportowej dywizji Yamahy zajmującej się silnikami F1. Dzięki ich pracy jednostka otrzymała przepływowo wydajną głowicę, zawory dolotowe z tytanu, kuty wał korbowy, kute korbowody i kute krzywki wałków rozrządu oraz rzadko spotykane połączenie portowego oraz bezpośredniego wtrysku paliwa. Konstrukcja tak udana, że niemal bez żadnych większych zmian umieszczana jest w najszybszych modelach marki do dziś, niemal dwie dekady od jej powstania na potrzeby niezapomnianego ISF-a. Obecnie zaś znajduje swoje miejsce pod maską RCF-a, GSF-a, ISA 500 oraz LC500 i jeśli komuś zależy na posiadaniu bezawaryjnej, wolnossącej V8 z Japonii, to wypadałoby się spieszyć, bo to niestety ostatnie takie podrygi w kategorii samochodów cywilnych.
Ciężko jednak ukryć fakt, że domeną V8 są jednak przede wszystkim Stany Zjednoczone, więc na końcówkę naszego świątecznego zestawienia lądujemy z powrotem za oceanem. Najpierw zajmiemy się współczesną V8 Hemi, której jednak dźwięk jest praktycznie niesłyszalny. Czemu? Bo zagłusza go wycie sprężarki. Mowa oczywiście o Dodge'u SRT Demonie i Hemi o pojemności 6,2 litra. Względem Hellcata, na którym bazował, zmieniono dokładnie 62% elementów silnika. Przede wszystkim zastosowano kute tłoki, kute zawory, kuty wał oraz dodano drugą pompę paliwa, ponieważ jedna nie wystarczała, by wykarmić cylindry. Przy pełnym obciążeniu silnika wtryskiwacze dostarczają prawie 6 litrów paliwa na minutę. Koroną na głowie króla jest jednak kompresor o pojemności 2,7 litra, czyli większej niż większość europejskich silników spalinowych. Tylko do jego napędzania z wału korbowego pobierana jest moc odpowiadająca 100 koniom mechanicznym. W zamian jednak sprężarka odwdzięcza się ciśnieniem do ładowania dokładnie jednego bara, co w rezultacie daje powalającą moc 840 koni mechanicznych. I oczywiście dźwięk, który jest specyficznym wyciem nie do pomylenia z żadnym innym autem. No chyba że z egzorcystą. A na koniec, moi drodzy, cóż tu dużo mówić, po prostu klasyka. Chevroletowski Big Block z lat 60. i 70. to niekwestionowana klasyka gatunku i nawet chyba nie ma sensu wybierać tutaj jednego konkretnego modelu samochodu czy jednej konkretnej pojemności. Mowa po prostu o tak zwanej Big Block Mark IV. Produkowany od wczesnych lat 60. aż do późnych lat 80. z pojemnościami od 366 cali, co na nasze daje okrągłe 6 litrów, aż do 454 cali, czyli 7,4 litra i z mocami od 210 aż do 470 koni.
Wiele różnych wersji produkowanych według tego samego zamysłu przez dekady, wszystkie więc zaliczamy do tak zwanej czwartej generacji. Używane były niemalże w każdym ciężkim sprzęcie, jakim można sobie wyobrazić, łącznie z pojazdami wojskowymi, autobusami czy łodziami. My znamy je jednak głównie z kultowych samochodów Corvety, Chevelle czy Camaro. Coś pięknego. Moi drodzy, mamy święta, więc nie przedłużając. Życzę Wam wesołych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w spokoju i radości u boku najbliższych Wam osób. Bardzo miło było mi Was gościć, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia jak zawsze w przyszłą sobotę. Cześć.